Witajcie w kolejnym odcinku Wojen Śmietnikowych. Proszę bardzo, oto moje kolejne znalezisko. Jest to negatyw z jakiegoś filmu. Czekajcie, nastawimy tutaj jakoś to na, na niebo, żeby dobrze było widać. Co tu mamy? Proszę bardzo. Jakiś człowiek był w Berlinie. Był przy Bramie Brandenburskiej. A to budynek Reichstagu, to kopuła Reichstagu. Widzicie? Na co komuś wspomnienia, nie? Prawda? Tak wszystko wyląduje w śmietniku. Tutaj jakaś impreza. Jakaś impreza, dziewczyny i tak dalej. Ktoś się cieszy. O, lowe. Widzicie, jakie fajne krzaczki. Pewnie rodzice, dziadki. Tyle dla kogoś to warte. Śmietnik i sayonara. Cześć. Także dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał się odcinek, daj łapkę w górę, subskrybuj kanał, gdyż regularnie będę dla Was grzebał w śmietniku. Jeśli wstydzisz się grzebać w śmietniku, nie bój się, już jest dla Ciebie rozwiązanie. Oto nowy i niepowtarzalny kanał Wojny Śmietnikowe. Ja dla Ciebie będę grzebał w najgłębszych kubłach ze śmieciami, najbardziej śmierdzących śmietnikach. Wszędzie, gdzie tylko się da. Będę wyłuskiwał najlepsze kąski ze śmietnika. Także zapraszam do oglądania moich odcinków. Jest już ich na moim kanale dwadzieścia parę, więc nie zwlekaj, oglądaj. To wszystko. Cześć!